Pokazujemy małą społeczność osadzoną w określonym czasie, przez którą przeszła też rewolucja, która niosła nowe idee i nowe nadzieje dla świata. Okazała się jedną wielką zbrodnią bolszewicką. I to jest tak, jakby historia grała muzykę ostinato, czyli powtarzają się pewne moduły przypisane ludzkości, czyli agresja, pogrom, nietolerancja, sposób na życie, szukanie innych możliwości.
Tartakowski.
Spektakl jest o rewolucji, o miłości, o dwóch gangach.
Wszyscy mówią o tobie w Odessie półtora Żyda.
Monsieur Gracz! Twoja firma Semen Gracz i Spółka zrobiła na mój kantor nie jeden, a A 9 napadów. I co? Figa z makiem.
O życiu w kolorowej Odessie. Jednym słowem. Naprawdę nie ma takiej jednej historii, którą można byłoby, nie wiem, jest tutaj tylu, tylu bohaterów, którzy się gdzieś tam przeplatają wspólnie. Właśnie dwa gangi, gang Semena Gracza i jego ludzie, gang wschodzącego mafioza, jakim jest Benia Krzyk, czasy rewolucji, które ich zastały w Odessie i to wszystko się miesza, międli. Do tego jeszcze poszczególne epizody, tak zwane role drugoplanowe.
Myślę, że to jest spektakl uniwersalny. Oczywiście no, ostrożna bym była z bardzo małymi dziećmi, prawda? Bo jednak mimo wszystko są takie mocniejsze sceny, typu taka umowna scena pogromu Żydów, więc no powiedzmy tak od 10 lat bym powiedziała, że jest to spektakl, ale jak najbardziej młodzież, zarówno młodzież, jak i starszych można spokojnie zaprosić na ten spektakl.
Pocztowy wagon Masza więc wskoczyła, by po tygodniu już przed łagrem być. Lecz niespodzianka czeka ją niemiła. Doliniarz nagle chce inaczej żyć. Jest oddziałowym, buty wyglancował i woła: Masza, pozdrów miasto róż. Ferajnie powiedz, Holka awansował i nie chce nigdy być bandytą już.
Najtrudniejszy moment, bo jesteśmy tuż przed próbami generalnymi i to taki tydzień, który tak trzeba przejść, spiąć się i no taka pełna mobilizacja, myślę, bo to jednak jest spektakl, którego chyba jeszcze nie było u nas w teatrze, ponieważ on jest aż tak bardzo zbiorowego spektaklu, tak można powiedzieć, bo jest dużo scen zbiorowych, zbiorowych układów.
Król, rewolucja potrzebuje pomocy. Rewolucja będzie dopiero, jak zabierzemy im forsę i władzę.
Monsieur Tartakowski, mam nową dostawę dewocjonali.
A takie sceny są też najtrudniejsze do ułożenia tak naprawdę i wymagają takiej dużej gotowości, dyscypliny.
Teraz słuchajcie.
Pamiętać trzeba o wielu sprawach, ale to tak jednocześnie jest taki dobry trening aktorski, mam wrażenie, też jeśli chodzi o takie bycie ogarniętym w ogóle na scenie.
Czyli mamy 6 krzeseł jako balustrada. Zaraz wam powiem. Ja wejdę na scenę, słuchajcie, i wam powiem.
Wiecie co, w tym momencie praca wygląda zupełnie inaczej, ponieważ jest nas chyba najwięcej do tej pory, bo 24 czy 5 osób, już teraz dokładnie nie pamiętam. Więc ta praca jest zupełnie inna, bo gdzie indziej jest rozłożony ciężar i ona się zdecydowanie różni od pracy przy Piaf, od pracy nad siostruniami.
Ja gram w tym spektaklu jedną z girlsów, które tańczą w kabarecie.
Odessa wróć, dwa razy nie powtarza, ukatrupili kolkę do liniarza.
Przyznam się, że na samym początku myślałam, że będę mieć rolę małą, może nie tyle, że nieznaczącą, ale niedużą. Okazało się, że my jako girlsy to właściwie mamy chyba najwięcej zadań, bo mamy najwięcej układów tanecznych, także ruszamy się, tańczymy intensywnie, chudniemy przed świętami przy okazji, co ma swoje plusy. I jestem Girlsa Gittel, tańczę w kilku układach, a oprócz tego mam takie epizodyczne role, zresztą wielu z nas ma takie, bo to są głównie zbiorowe sceny, gdzie są takie pojedyncze epizodziki.
Rączki do góry! Wyżej! Wyżej!
O co chodzi? Zamknij mordę. Zakroj rot, morda!
No, repertuarowe i inscenizacyjne na pewno większe, na pewno dużo więcej przebiórek, dużo więcej postaci na scenie do ogarnięcia przez reżysera, tak samo jak i przez nas, interakcje, które sobie budujemy gdzieś tam, już nie jest nas 13, a ponad 20 i to wszystko trzeba, a to jest właśnie Cudowna, cudowna nasza Madame Lubka, nasza burdel mama.
Katiu. Tak, to jest jedna z moich siedmiu dziewczyn.
Ulubionych.
Ulubionych, najwspanialsza Katia. Idę, kochana, się przygotowywać.
Pa.
Wiesz, tyg, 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 tyg. Tłumaczenia, dla ciebie, adnotacje. Ничего, чепуха. Девушки, надо сделать репетицию. Репетицию. Надо сделать репетицию. Репетицию. To co?
Cara Mikołkę cholera wzięła! Madame Lubka. No teraz wszystkim będzie lepiej.
Aj, nie kipiszuj ty, mój krasawczyk. Какой он умный. Wszystkim to znaczy komu?
No, mnie i tobie, Madame Lubka. Przede wszystkim tobie.
Moja wcześniejsza praca z Janem Szurmiejem zdecydowanie ułatwiła mi podejście do tej realizacji, chociażby jeśli chodzi o takie choreograficzne kwestie. No, jest to na pewno taka praca, która wymaga dużego takiego zaangażowania, skupienia, ogarnięcia i no, jest to też taka fizycznie intensywna praca, ale myślę, że bardzo dobrze owocująca.
Pamiętaj, Masza, szczęście daje praca i już Maszeńka do Odessy wraca.
Na Mołdawance twarz wesoło
Ulica, przecież cała wie ulica. Jak upadłaś nisko, cicho, ja przebaczam wszystko. Bieda wszystko, kończ tę scenę, kończ. Pięknie wysoko do księżyca.
To nie tajemnica,
przecież cała wie ulica. Jak upadłaś nisko, ja przebaczam wszystko. Bieda wszystko. Kończ tę scenę, kończ.
Masz to? Mam to.
Nie ruszaj się. Dobra, przestań to kręcić. Przestań to kręcić, powiedziałem. Powiedziałem? Przestań to kręcić, rozumiesz? Ała!